Z tej lekcji dowiesz się, jak Hitler złamał postanowienia traktatu wersalskiego, jak i dlaczego państwa Zachodu stosowały wobec niego politykę ustępstw oraz jakie terytoria zajęła Trzecia Rzesza jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej. Zapraszam. Hitler, gdy objął władzę, nie przestrzegał postanowień traktatu wersalskiego. Rozwijał produkcję zbrojeniową, a to zmniejszyło bezrobocie i przyniosło mu wzrost poparcia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przywrócił powszechną służbę wojskową i rozbudował siły zbrojne, Wehrmacht. Szczególny nacisk kładziono na jednostki powietrzne, Luftwaffe i jednostki pancerne. Powstawały zmechanizowane dywizje piechoty. Powiększono flotę wojenną, Kriegsmarine, zwłaszcza okręty podwodne. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku niemieckie wojsko było obecne także w Nadrenii, która miała być strefą zdemilitaryzowaną. Na to państwa zachodnie nie zareagowały. Hitler zaczął poszukiwać sojuszników. Znalazł ich w postaci Włoch i Japonii. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego te państwa podpisały pakt antykominternowski. Miał on być skierowany przeciwko międzynarodowemu komunizmowi, ale tak naprawdę chodziło o podbój świata i ustalenie nowych stref wpływów. W ten sposób utworzyła się oś Berlin-Rzym-Tokio, a te trzy państwa nazwano państwami osi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku władzę w Hiszpanii przyjął lewicowy Front Ludowy. Chciał on przeprowadzić radykalne reformy gospodarcze. Nie zgodzili się na to dowódcy armii z generałem Francisco Franco na czele. Było to przyczyną wybuchu wojny domowej w Hiszpanii. Rebeliantów wsparły Niemcy i Włochy, a rząd wsparło Z S R S. Była to okazja dla tych państw, by przetestować broń, którą w przyszłości chciały podbić Europę. Przykładowo hiszpańskie miasteczko Guernica zostało zbombardowane przez niemieckie samoloty. Jego ruiny stały się symbolem okrucieństwa i braku sensu tej wojny. Konflikt w Hiszpanii zakończył się w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zwyciężył generał Franco, a podczas tej wojny domowej zginęło pół miliona ludzi. Niemcy szybko się zbroili, a przez to ich gospodarka pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku stanęła na skraju bankructwa. Z tego powodu Hitler zadecydował o przyspieszeniu ataku na inne państwa. Chciał dzięki temu uzyskać dodatkowe środki finansowe i surowce naturalne. Za pierwszy cel obrał tereny zasiedlone przez ludność niemiecką. Powód był prosty. Utworzenie w ten sposób Rzeszy Wielkoniemieckiej będzie można łatwiej usprawiedliwić na arenie międzynarodowej. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Hitler przeprowadził tak zwany Anschluss, czyli przyłączenie Austrii do trzeciej Rzeszy. Odbyło się to za zgodą większości austriackiego społeczeństwa. Wjeżdżające oddziały niemieckiej armii były entuzjastycznie witane przez mieszkańców.
Austria była częścią Niemiec do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a państwa zachodnie, jak przewidywał Hitler, nie protestowały na tak ewidentne złamanie postanowień traktatu wersalskiego. Czechosłowacja stała się kolejnym celem Hitlera. Niemcy mieszkający w czeskich Sudetach stanowili ponad dwadzieścia procent całego czeskiego społeczeństwa. Najpierw pod wpływem Berlina zaczęli oni domagać się autonomii. Uzyskali ją, a potem zaczęli zgłaszać chęć przyłączenia do Niemiec. Czechosłowacja się nie zgodziła, ogłosiła mobilizację swoich wojsk, dostała też wsparcie z Z S R S, które chciały wyjść z międzynarodowej izolacji. Rozwiązać konflikt chcieli też zachodni przywódcy. trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku odbyła się konferencja w Monachium. Zawarto układ włączający obszar Sudetów do Niemiec, pod którym podpisali się premierzy Wielkiej Brytanii, Francji oraz przywódcy Niemiec i Włoch. Władz czechosłowackich nie zaproszono na obrady. Po konferencji w Monachium brytyjski premier Neville Chamberlain ogłosił już na lotnisku, że przywożę wam pokój. Uważał on, że oddając Hitlerowi część Czechosłowacji, zapobiegł wojnie. Winston Churchill, jego polityczny przeciwnik, skomentował to następująco. Mieli do wyboru wojnę lub hańbę. Wybrali hańbę, a wojnę będą mieli i tak. Trudne położenie Czechosłowacji wykorzystała Polska, która zajęła zamieszkałe przez Polaków Zaolzie, i Węgry, które zajęły południową Słowację. Czechosłowacja istniała do marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wtedy to słowaccy nacjonaliści, którym przewodniczył ksiądz Józef Tiso, mający poparcie trzeciej Rzeszy, proklamowali niepodległość Słowacji. Ruś Zakarpacką zajęli Węgrzy, a pozostały obszar Czechosłowacji stał się protektoratem Czech i Moraw, utworzonym przez Hitlera i zależnym od Niemiec. Kolejnym krokiem Hitlera było oderwanie okręgu Kłajpedy od Litwy. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został on włączony do trzeciej Rzeszy. To także udało się osiągnąć bez walki. I już zupełnie na koniec przenieśmy się do Japonii. Kraj ten szybko się rozwijał. Szybko też rosła liczba ludności. Trzeba było importować coraz więcej żywności i surowców dla przemysłu. Zaczęły się pojawiać nastroje nacjonalistyczne. Zaczęto wysuwać roszczenia terytorialne dotyczące sąsiednich bogatych w surowce ziem. Japonia zaczęła rozbudowywać armię. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Japonia zaatakowała Chiny. Udało im się opanować Mandżurię. Utworzono z niej marionetkowe cesarstwo Mandżukuo.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Japonia po raz drugi zaatakowała Chiny, zmagające się z wojną domową. Japończycy w krótkim czasie opanowali dużą część Chin, a ich wojska cechowało duże okrucieństwo. Popełniali oni liczne masowe zbrodnie na ludności cywilnej. Przykładowo na przełomie tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego i tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zajęli stolicę Chin, Nankin, mordując kilkaset tysięcy cywilnych mieszkańców miasta. Zapamiętaj najważniejsze. Hitler zaczął przygotowania do wojny zaraz po objęciu władzy. Zawarł sojusz z Włochami i Japonią, zwany paktem antykominternowskim, skierowanym przeciwko Z S R S. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wybuchła wojna domowa w Hiszpanii. Lewicowe władze zyskały poparcie Z S R S, a stojącego na czele zbuntowanych wojsk generała Francisca Franco wspierali Niemcy i Włosi. Konflikt zakończył się zwycięstwem rebeliantów w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Anschluss Austrii, czyli wcielenie jej do trzeciej Rzeszy, nastąpił w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Ponadto we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku na konferencji w Monachium premierzy Francji, Wielkiej Brytanii oraz Hitler i Mussolini zdecydowali o włączeniu do Niemiec części Czechosłowacji. Ekspansja Japonii na Dalekim Wschodzie rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku atakiem na Chiny. Japończycy opanowali Mandżurię, w której utworzyli marionetkowe cesarstwo Mandżukuo.